Czuję się naprawdę wyróżniona, że mogę tu dzisiaj z wami być i oglądać ten piękny architektonicznie budynek.
Chcemy, aby Państwo czuli się w tym miejscu, w tej przestrzeni szczęśliwi, zadowoleni, spełnieni.
Chicago i Warszawa to miasta siostrzane. Z tego powodu powstała cała organizacja Chicago Sister Cities, z którą współpracujemy od dziesięciu lat.
Gratuluję tak wspaniałego budynku, który tutaj powstał w takim zacisznym miejscu Bielan.
Chicago jest piękne, Chicago jest polskie, Chicago jest patriotyczne.
Art Deco Marymont zostało oficjalnie otwarte.